Witam wszystkich. Tak jak obiecałem, pokażę Wam, jak gra system Bang and Olufsen. Nawet nie wiem, jak to dokładnie wypowiadać, ale chyba mm, błędu nie zrobiłem. Efekty na tym systemie są widoczne, to znaczy słyszalne dopiero kiedy się włoży płytę i nagranie jest dosyć dobrej jakości. Na M P trójkach tego w ogóle nie słychać. Sami to ocenicie, ale no zresztą zobaczycie sami. To może byłoby na tyle. Nie wiem, czy w iPhone'ie jest to słyszalne, ale tutaj naprawdę ekstra. Dzięki.